Wszyscy mają giętarki i mam i ja, tak jak to się mówi, takiej przy gumie Mamba był taka reklama. Dobra, zaczynamy. To jest pręt ósemka. Tu jest regulacja docisku tych rolek. No i dalej nie będziemy nic marnować. Szkoda materiału. Nie ma potrzeby. To gdzieś kółeczko się może wykorzysta, może się jeszcze dognie. O. Gdzieś wam mogę pokazać. Taką miałem grubszą blachę, no właśnie tu.
Pierwsza próba to jest sześciokąt. To jest sześciokąt i gdzieś jeszcze miałem płaskownik, tylko dzisiaj cały dzień coś robię, robię i tak przekładam wszystko z miejsca na miejsce. O, jest. Zobaczcie, no to już jest, powiem, na tą maszynę trochę wyzwanie, trochę tu niedokładnie tu pospawałem, no ale to już jest grubość, to już jest grubość, bo to jest szerokość 30, tu aż się łuszczyła ta osłona tej blachy, to jest grubość 30, szerokość znaczy 30, a grubość 4 mm, także to też zrobiłem na tym przyrządzie. A teraz zaraz szybko Wam pokażę, co jak tu jest zbudowane. Tu rozłączamy tylko sobie jedną nakrętkę M12. Zsuwamy sobie tą część. No i tutaj zobaczcie, tu jest tylko wspawane do profil jest 30 na 30, ścianka dwójka, długość tego jest 200. Tutaj są w środku łożyska, tu jest szpilka M14. A druga część, no też jest solidna, bowiem to jest solidne bardzo zrobione. Tu jest tak, szpilka, śruba M16, tu jest obspawane, tu niedospawane. Łożyska 6204, dwie sztuki. Tu też jest szpilka M16 i nakrętka jest tu przyspawana, bo nie miałem takich długich śrub. Tutaj wystaje śruba M12 i jest tylko wspawana tu na końcu. Tutaj jest szpilka Fi 12, druga szpilka Fi 12, no i cała filozofia. Tu są ograniczniki, żeby nie spadało nam na zewnątrz. W środku łożyska się obracają. O. A łapię delikatnie za te śruby, także to dużej siły nie ma. Siła jest przenoszona praktycznie w oś. No i o, szybki montaż, szybki demontaż. Zaraz zobaczymy. To jest troszeczkę. O. O. Tu jest, mam zaznaczone oczywiście, w którym kierunku łatwiej się składa, bo to nie było aż tak, jak powiedzieć, na sipie robione. No i cały przyrząd.
Na pewno się przyda w warsztacie, tak jak wy robicie czy coś, też wam się to przydaje. Zrobimy z bliska teraz. O, zobaczcie. Także dziś robiłem taki przyrząd do wyrywania ziela. Jak będą ciekawi, to zapraszam na drugi mój kanał Maliny i inne rośliny. Powiem wam, że malinki pięknie rosną. No także no, muszę tylko zmienić kolor, bo jest bardzo brudzący. Zrobiłem na biało, ale to mój błąd. No ale, a może zostawię, łatwiej będzie go znaleźć, wiecie, jak gdzieś go położę. Także no. Także jedną śrubą się tutaj tą nakrętką reguluje docisk. No. Troszkę jest dobrze wszystko, jak to się mówi, za bardzo popasowane. Tu od spodu to wszystko to białe przebija. Muszę zmienić chyba. Albo zostawię, albo zmienię. No zobaczymy. To nie jest lakier, tylko jakaś taka zwykła farba. Ona już stara była i tak się porobiła. Dobra, dziękuję. Pozdrawiam.